Siema widzowie, bardzo was przepraszam za tą długą przerwę, ale no aplikacja do nagrywania mi niestety przeszkodziła. No i też miałem bardzo długą przerwę, ale no będzie taki maratonik, ale będę nagrywał, wracam na YouTube'a. No nie chcę wam zanudzać jakimś takim długim wstępem, więc no auto te same, czyli Audi. No, mogę wam już powiedzieć, że coś ciekawego powiem wam na koniec odcinka. A tymczasem wsiadamy do mojej Audiczki, jedziemy do pracy. Trzeba ją oczywiście najpierw lekko rozgrzać. Oj, chyba przywaliłem lekko w płot, ale to jest bardzo nieważne. Ważne jest to, że wróciłem na YouTube'a i będę nagrywał. Postaram się ominąć ten program do nagrywania. No bo, no wiecie, innym to nie jestem, wiecie, zapoznany. Inne mają grafikę, nagrywają. Więc z tej aplikacji będą tylko jakby filmy, nie będzie słychać, ale ja głos będę nastawiał jakby, będę wam robił. Dobra, więc jedziemy, jesteśmy już u mojego szefa i dzisiaj mamy jakieś części do zawieźć mamy. Nie wiem co to, ale się spytam, więc zaraz się widzimy. Dobra, więc ja już jadę, wiem co to jest. Dowiedziałem się, że to jest filtr oleju. Ciekawe. Tutaj do Darłowa, więc szybciutka robota. I od razu skorzystamy z tej chwili wolnej, to zejdziemy sobie do Biedry. Co to, zlot maluszków? A, pewnie przyjechały się tutaj podriftować na tym rondzie, bo zdałem sobie sprawę, jak to jest ślisko. Więc uważajcie. Bardzo was proszę, uważajcie, bo naprawdę można wyrżnąć. No, nie no. Dobra, już nie będę takim... Dobra, ja po prostu sobie go ominę, okej? Nieważne. Nie wiem, czy to było celowe, czy nie. Dobra, tutaj jest ten klient to do 13 chyba, czy tam ile? Nie wiem. 16 znaczy. Aj, Audiską nie podjadę. Krawężnik za duży. Więc staniemy tutaj koło, to od razu do Biedry się przejdziemy. O, dobra, włączę awaryjki i lecimy dać. Więc się zaraz widzimy. Dobra, więc jak ja już wam mówiłem, to od razu już kupiłem rzeczy, a to nas wyniosło 50 zł, takie podstawowe żarełko. No dobra, wsiadamy. No i możemy już wracać powoli i wiecie, co wam jeszcze powiem? No, że zaraz wam powiem tak dokładnie, co chciałem ukryć przed wami.
<coughs> A po drugie, przepraszam za mój kaszel, ale <coughs> troszkę się przeziębiłem przez tą zimę. O Jezu, a tymczasem... No, tymczasem już zaraz będziemy u mnie w chacie, ale głównie pojedziemy jeszcze do kolegi, bo on ma... No dobra, już wam mogę to powiedzieć w sumie. Mam Mercedesa. Tak, mam Mercedesa. Stoi w szopie, rozebrany na częściach. Jeszcze nie złożony, ale w przyszłych odcinkach będzie Mercedes. I właśnie jedziemy po cewki do tego Mercedesa. Do mojego kolegi, który buduje jakieś domki. Akurat, że w tych domkach jest i ma te cewki, to akurat przyszło ten czas. O, ja pierniczę, ale przejechał BMW. Ale dym poszedł. Siwy dym poszedł, panowie. Dobra, więc ja chyba już idę do mojego kolegi, wezmę te cewki, do mojego Mercedesa, nie będę wam zdradzał modelu. No i widzimy się zaraz. Dobra, więc ja już jestem, ale jeszcze co, to chcę wam pokazać mega, jak te domki są zbudowane. Tu nie mogę niestety wejść, ale jak patrzę na te domki, to naprawdę solidnie są fajnie budowane. Ma ich aktualnie 4. No i wiecie, jak będziecie chcieli, to możecie tu panowie zamieszkać, no nie? To nie ma problemu. Tak mi powiedział przynajmniej, to do niego, nie do mnie. A już będę wracał niestety do chaty, bo ten odcinek miał być specjalnie taki w miarę krótki. Ja pierniczę, ale się przestraszyłem. Boże święty. A, to tu już jest chata, no. Odcinek był pół specjalnie krótki, żeby was poinformować tak trochę, że będę wstawiał te odcinki, że jeszcze żyję. No i no. Drzewo jeszcze nie skończyło się, ale już zamarzło, <laughs> więc trzeba będzie już jechać po kolejne, ale to w odcinkach. Nieważne, jak on się tu zmieścił, jest strasznie rozebrany, ale w następnych odcinkach już będzie nawet gotowy do jeżdżenia. No więc ja was bardzo dziękuję za oglądanie i zostawcie suba i łapeczkę. No, tak jak zawsze, no. Dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku.